Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj wtorek, 26 marca. Jest to Wielki Wtorek. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Izajasza. Posłuchajcie mnie, wyspy, ludy najdalsze, uważajcie. Pan mnie powołał już z łona mej matki, od jej wnętrzności. Wspomniał moje imię. Ostrym mieczem uczynił me usta. W cieniu swej ręki mnie ukrył. Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną. Utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi: Tyś sługą moim, Izraelu, w Tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem, próżno się trudziłem. Na darmo i na nic zużyłem me siły. Lecz moje prawo jest u Pana i moja nagroda u Boga mego. Wsławiłem się w oczach Pana. Bóg mój stał się moją siłą. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. A mówił: To zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Dzisiaj moją uwagę w tym fragmencie zwróciło zdanie: to zbyt mało, że jesteś mi sługą. Chcę więcej. Chcę, byś był kimś więcej niż sługą. Bóg chce twojego rozwoju. Bóg może cię poprowadzić do tego, żebyś się stawał człowiekiem coraz bardziej bogatym, bogatym wewnętrznie, człowiekiem coraz głębszym, coraz głębiej przeżywającym samego siebie, coraz głębiej przeżywającego całą rzeczywistość. Człowiekiem coraz głębiej przeżywającym relacje z Panem Bogiem i człowiekiem coraz mocniej kochającym siebie, drugiego człowieka i Pana Boga. Więc nie zamykaj się na rozwój, nie mów, że już wszystko w życiu osiągnąłeś, bo Bóg może cię poprowadzić wciąż głębiej, wciąż dalej. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.